Siemano, witam. Dzisiaj mamy na sprzedaż ciekawy motocykl. Został wyprodukowany tylko i wyłącznie w 350 sztukach. Numer produkcji motocykla 61, co daje mu unikatowość. I o tym, jakie różnice są między tym podstawowym modelem, a tym, który mamy dzisiaj tutaj, którego prezentujemy, to przedstawimy tutaj w filmie. Mamy tutaj do czynienia z MV Agustą, Dragsterem, 800. Jeżeli jesteś fanem motoryzacji, motocyklów i chciałbyś mieć coś bardzo unikatowego u siebie w garażu i chciałbyś, że tak powiem, się wyróżnić na drodze, to myślę, że ten motocykl jest właśnie dla Ciebie. Jest on jedyny w swoim rodzaju. Najprawdopodobniej jest to w ogóle jedyny motocykl w Polsce kupiony w polskim salonie, po jednym właścicielu, bezwypadkowy. No i tutaj, słuchajcie, musimy zwrócić uwagę właśnie na to. 61 w produkcji. Tylko z 350 sztuk. Teraz zajęlibyśmy się może opisem troszeczkę już takich szczegółów i pokażemy to na wideo, które elementy różnią się od tych bazowych, które wychodziły w tych motorach. Jest to rocznik 2020. Przebieg ma znikomy, bo tylko 13 tysięcy kilometrów. Dodatkowo można zmienić tutaj w tym motocyklu mapę, która pozwoli na to, aby motocykl zyskał większe osiągi. Tutaj aktualnie pokazuje nam, jaką mamy włączoną mapę. Tutaj tym przyciskiem zmieniamy sobie możliwość przeskoczenia na inny tryb. Tu mamy deszczowy, mamy sportowy i mamy tak zwany custom, który daje nam 150 koni mechanicznych. Dzięki również temu, że został tutaj zmieniony układ wydechowy. W motocyklu zostały zastosowane wysokiej jakości materiały, jakimi są tytanowe elementy, tłumik SC Projekt, który nie tylko pozwala na osiągi motocykla, ale również nadaje mu niepowtarzalny sportowy dźwięk.
Standardowe modele Brutale 800 nie posiadają tak zaawansowanych modyfikacji fabrycznych jak tutaj. Na przykład mamy felgi szprychowe, które w tej wersji zastosowano specjalnie ręcznie wykonane, unikatowym designem, co nadaje motocyklowi wyjątkowego charakteru, a w podstawowej wersji 800 są to felgi odlane. Należy zwrócić także przy tym modelu na wykończenia z karbonu. Karbon, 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 karbon. Specjalne wykończenie siedziska Dragstera. Wersja limitowana wyposażona jest w najlepsze zawieszenie, w pełni regulowane elementy, które zapewniają nie tylko komfort, ale i wyjątkowe właściwości jezdne. Standardowe wersje Brutale posiadają zawieszenie o mniejszych możliwościach regulacji. Tutaj mamy akcesoryjny tłumik. Tutaj mamy już sportowy tłumik SC Projekt, którego dzięki zamontowaniu tutaj w tym motocyklu daje nam 9 koni mocy. Hamulce Brembo. Bezpieczeństwo jazdy w tym motocyklu jest dosyć mocno zapewnione przez producenta, a mianowicie jest 8-stopniowy system kontroli trakcji ABS, co daje większą kontrolę nad motocyklem w razie jakichś niebezpiecznych sytuacji. A jeżeli chciałbyś zabrać ze sobą drugą osobę, jest to możliwe dzięki wysuwanym tutaj podnóżkom z jednej i z drugiej strony. I możesz wygodnie w tym momencie podróżować we dwójkę.